Hejka, jestem Oliwia.
A ja Nikola.
Jesteśmy siostrami i chciałybyśmy Wam opowiedzieć naszą historię z Bogiem. Dla nas rzeczą naturalną jest chodzenie co tydzień do kościoła.
Albo modlitwa przed posiłkiem.
Śpiewamy i lubimy śpiewać od małego.
Dlatego też wstąpiłyśmy do scholi parafialnej w Grzybnie.
Właśnie przez śpiew chcemy uwielbiać Pana Boga.
W kościele istnieje wiele różnych grup modlitewnych, w które można się włączyć.
U nas w parafii jest to pierwszy piątek miesiąca, msza z konferencją oraz pierwsza sobota miesiąca, adoracja z różańcem. Uczestnicząc w tym, odpowiadamy na zaproszenie Pana Boga.
Naszą formą na rzecz wspólnoty była modlitwa o nienarodzone dziecko, która polegała na modleniu się przez 9 miesięcy o uratowanie tego dziecka, żeby żyło tak jak ja.
Tak jak ja. Tak jak nasz organizm potrzebuje jedzenia i picia, aby przeżyć, tak nasz duch potrzebuje Eucharystii oraz bliskości z Panem Bogiem. Pytanie, dlaczego to robimy?
Bo to jest częścią mnie.
Bo czujemy taką potrzebę serca.
Bo czujemy się potem lepiej.
Bo nikt nas do tego nie przymusza.
Chcemy się też angażować w życie parafii.
Chcemy być blisko Pana Boga.
Bo go kochamy.
Kim jest dla mnie Pan Bóg? Pan Bóg jest dla mnie schronieniem. Pan Bóg jest dla mnie miejscem bezpieczeństwa. Do Niego zawsze mogę się uciec. Do Niego zawsze mogę pójść. Mogę Mu wszystko powiedzieć. Mogę Mu siebie oddać całą, mogę Mu oddać wszystkie moje problemy i On je weźmie bez żadnego ale. Wybaczy mi, zrozumie mnie. Odnajduję Go w Kościele. Jest ze mną w każdej chwili. Kiedy się modlę, modlę się do Niego. Daję Mu wszystko, dobre i złe sprawy, moje zmartwienia i radości, wszystko. Bo wierzę, że jest ze mną na każdym moim kroku i jest dla mnie taką ucieczką. Pan Bóg jest jedyną właściwą drogą. Jest moim kierownikiem, jest moim strażnikiem, jest moim królem, jest moim tatą.
Jest wszechmogący. Pan Bóg jest królem, Pan Bóg jest nad wszystkimi.
Ja nie jestem stworzona do takich przemówień, więc powiem tylko jedno zdanie. Bóg jest miłością i kocha nas wszystkich, więc czemu ja bym miała go nie kochać?
Świetna atmosfera.
Super księża.
Wyrozumiałość.
Radocha.
Współpraca.
Przybliżenie Boga.
Organizowanie wycieczek.
Różnych nagród.
Festynów
Konkursów.
oraz
Wiele, wiele innych plusów.
plusów. Kiedy mam jakieś refleksje, zaczynam pisać różne teksty. Biorę gitarę, zaczynam grać jakąś melodię i śpiewam. Dlatego chciałabym Wam zaprezentować moją piosenkę, którą zaśpiewam razem z Nikolą. Także zapraszam. Panie, daj mi moc, abym pomógł nawrócić tych, co pogubili się. Panie, daj mi mądrość, abym umiał mówić, by zrozumieli mnie. Panie, daj mi siłę, abym mógł pokazać, żeś największy jest. Panie, daj mi mądrość, abym umiał odróżnić, co dobre, a co złe. Panie, daj mi siłę, bym z upadku podniósł się. Panie, daj mi wiarę na kolejny dzień. To w Tobie mam siłę, to Ty mnie wybawiłeś, Panie, Ty jesteś życiem. To w Tobie mam siłę, to Ty mnie wybawiłeś, Panie, Ty jesteś życiem. Panie, daj mi moc, abym pomógł nawrócić tych, co pogubili się. Panie, daj mi mądrość, abym umiał mówić, by zrozumieli mnie. Panie, daj mi siłę, abym mógł pokazać, żeś największy jest.
Panie, daj mi mądrość, abym umiał odróżnić, co dobre, a co złe. Panie, daj mi siłę, bym z upadku podniósł się. Panie, daj mi wiarę na kolejny dzień.